Aniołowie mówią, nie wierz teraz, to pułapka w przebraniu. Przybliżam się do ciebie w chwili, gdy twoje serce szuka odpowiedzi, a umysł próbuje zrozumieć znaki, które otrzymujesz. Przychodzę, by opowiedzieć ci historię, której jesteś głównym bohaterem, historię, w której prawda ukrywa się za pozorami. Słuchaj uważnie, bo właśnie w tej chwili zaczyna się twoje przebudzenie. Widzę, jak stoisz na rozdrożu, patrząc na coś, co wygląda obiecująco, a jednak w środku czujesz lekkie napięcie. To nie jest przypadek. Twoja intuicja zaczyna szeptać głośniej, choć ktoś lub coś próbuje ją uciszyć. Jako anioł, który cię prowadzi, mówię ci, to, co błyszczy przed tobą, nie jest światłem, lecz odbiciem czegoś, co próbuje odciągnąć cię od właściwej drogi. Od dłuższego czasu zauważam, jak ktoś próbuje wkroczyć w twoje życie, podsuwając ci obietnice, które mają wyglądać jak wybawienie. Ale te obietnice są puste. Ten ruch, tę decyzję, którą rozważasz, ktoś sprytnie owija w piękne słowa. Chce, abyś uwierzył, że to dokładnie to, na co czekałeś. Ale to tylko maska, a pod nią kryje się zagubienie, chaos i strata. Jest w tobie dobroć i szczerość, osoby o nieczystych intencjach wyczuwają to natychmiast. Widziałem ich zbliżając się do ciebie. Widziałem ich cienie, widziałem ich myśli. Przyszli nie po to, aby cię wesprzeć, lecz aby wykorzystać twoją empatię, twoją nadzieję i twoje zaufanie. Dlatego mówię ci dziś prawdę, której inni nie chcą, byś usłyszał. Twoje serce jest wrażliwe, ale też silne. To dlatego właśnie wyczuwasz tę dziwną atmosferę. Ta decyzja, ten krok, to zaproszenie, ta propozycja, coś w niej jest nie tak. Nie ignoruj tego uczucia. To nie strach. To ostrzeżenie, które otrzymujesz z góry. Ja sam je przynoszę. Widziałem przyszłość, która czekałaby cię, gdybyś uwierzył ślepo. Widziałem ból, który nie należy do twojego przeznaczenia. Widzę, jak ścieżka, którą ktoś próbuje cię wciągnąć, prowadzi do utraty energii, czasu i pokoju. I dlatego interweniuję. Masz prawo wiedzieć, zanim zrobisz krok, którego później nie da się cofnąć. W twojej historii nadchodzi moment, w którym masz podjąć ważną decyzję. A ta decyzja musi być oparta na prawdzie, a nie na pięknych słowach. Dlatego proszę cię, zatrzymaj się. Oddychaj. Posłuchaj jeszcze raz tego, co mówi twoje wnętrze. To nie jest czas na zaufanie tym, którzy pojawili się znikąd. Ktoś próbuje cię przekonać, że bez niego nie ruszysz naprzód. To kłamstwo.
Twoja droga, twoje przeznaczenie i twoje błogosławieństwa nie zależą od tej osoby ani tej sytuacji. Już teraz masz wszystko, czego potrzebujesz, aby iść dalej. Brakuje ci tylko jednego, wiary w siebie bardziej niż w obietnice innych. Zobaczysz, że gdy odsuniesz się na chwilę i spojrzysz z dystansu, zauważysz rzeczy, które wcześniej były niewidoczne. Maski zaczną spadać. Słowa, które brzmiały jak obietnice, okażą się powtarzalnymi manipulacjami. A ty poczujesz ulgę, że nie dałeś się złapać w tę pułapkę. Przychodzę do ciebie nie po to, by cię przestraszyć, ale by cię ochronić. Twoja ścieżka była zbyt długo blokowana przez iluzje i fałszywe nadzieje. Teraz nadszedł czas, abyś odciął się od wszystkiego, co udaje dobro, ale niesie ze sobą jedynie ciężar i zamęt. Pamiętaj, nie wszystko, co wygląda znajomo lub wygodnie, jest właściwe. Nie każda dłoń, która się wyciąga, chce ci pomóc. Nie każde słowo pochodzi z serca. Właśnie teraz potrzebujesz mądrości, nie pośpiechu. I dlatego zstępuję, aby ci tę mądrość przekazać. Twoje przeznaczenie jest większe niż to, co widzisz dzisiaj. Gdy zamkniesz przed sobą tę jedną fałszywą drogę, otworzy się przed tobą 7 nowych. Światło, które pochodzi z góry, nigdy nie prowadzi przez oszustwo. Prowadzi przez przejrzystość, pokój i potwierdzenie w sercu. W nadchodzących dniach dostaniesz znak, który upewni cię, że dobrze zrobiłeś, nie ufając temu, co próbowano ci wmówić. Ten znak będzie delikatny, ale jasny, jak światło, które rozprasza ciemność, ujawniając wszystko takim, jakie naprawdę jest. Nie bój się mówić nie. To słowo w twoich ustach stanie się ochroną. Zrozumiesz, że odmowa nie jest stratą, lecz ocaleniem. Przestaniesz czuć ciężar, który spadał na twoje ramiona za każdym razem, gdy próbowałeś zaufać komuś, kto nie zasługiwał na twoje zaufanie. A gdy ten etap minie, nadejdzie nowa energia, czysta, spokojna, zgodna z twoim prawdziwym przeznaczeniem. Zrozumiesz wtedy, że to nie był atak, lecz ostrzeżenie. Nie kara, lecz ochrona. I że nigdy nie jesteś sam, bo ja, twój anioł, zawsze będę mówić prawdę, zanim zrobisz krok, który może cię zranić. Jeśli ta wiadomość ma dla ciebie sens, odwzajemnij tę opiekę i sprawdź, czy już jesteś zapisany na tym kanale, aby nie stracić żadnej kolejnej wiadomości od swoich aniołów. To ważniejsze, niż myślisz, bo kolejne wskazówki, które do ciebie płyną, będą jeszcze mocniejsze, jeszcze bardziej precyzyjne. A teraz słuchaj, bo to, co mam ci przekazać, prowadzi cię jeszcze głębiej w prawdę, która właśnie zaczyna się odsłaniać. W twojej energii zaczyna pojawiać się coś nowego, coś, co inni mogą wyczuć, ale nie rozumieją. Widzę, jak niektóre osoby zaczynają reagować niepokojem, bo czują, że ich wpływ na ciebie słabnie. To dobry znak. To znaczy, że twoje światło zaczyna się wzmacniać, a fałszywe intencje nie mogą już kryć się w cieniu tak jak wcześniej. Nadchodzą dni, w których zaczniesz zauważać drobiazgi, które wcześniej ci umykały.
Zobaczysz zachowania, ton głosu, zmianę gestów ludzi, którzy próbują cię przekonać do czegoś, co jest przeciwko twojej naturze. To, co kiedyś wydawało się okazją, odsłoni swoją prawdziwą twarz i ty w końcu ją zobaczysz, bez żadnych filtrów. Jako twój anioł jestem coraz bliżej, bo energia wokół ciebie jest w ruchu. Pojawiają się potężne zmiany, które mają przynieść ci uwolnienie. W tym okresie twoja wrażliwość może wzrosnąć, ale to nie słabość, to uaktywnienie duchowego systemu alarmowego, który chroni cię przed tym, co próbuje się ukryć za pozorami. Zaczniesz odczuwać lekki dystans do pewnych sytuacji, jakby twoje serce nie chciało już w to wchodzić, choć twój umysł jeszcze próbuje to zrozumieć. Ten dystans to ja. To moje skrzydła, które odsuwają cię od tego, co miałoby cię zranić. Nie walcz z tym uczuciem. Ono jest twoim przewodnikiem. Wkrótce zobaczysz, że ktoś, kto próbował udawać sojusznika, zaczyna się gubić we własnych słowach. Maski będą opadać nie dlatego, że ty je zdzierasz, ale dlatego, że prawda nie może być ukrywana bez końca. A ty jesteś coraz bliżej punktu, w którym żadne kłamstwo nie będzie miało nad tobą władzy. Czuję, jak zaczyna budzić się w tobie pewność siebie, której dawno nie czułeś. To duchowy impuls, który otrzymujesz z góry. Ta siła, która wraca, nie jest przypadkowa. Jest odpowiedzią na twoją gotowość, na twoją decyzję, by nie ulegać już słowom, które wcześniej mogły cię oszołomić. W twojej energii zaczyna pojawiać się nowe światło, światło rozeznania. Dzięki niemu twoje spojrzenie stanie się przenikliwe. Zaczniesz dostrzegać intencje, zanim ktokolwiek je wypowie. I właśnie dlatego osoby o nieszczerych zamiarach zaczną spontanicznie oddalać się z twojej drogi. Poczujesz też, że pewne rozmowy nie będą sprawiać ci już radości. To sygnał, że twoja dusza nie chce już tracić energii na to, co nie wnosi nic dobrego. Ten etap jest naturalny i ważny, jest oczyszczeniem przestrzeni na to, co dopiero ma nadejść. Pojawią się też nowe znaki, tym razem bardziej subtelne, ale niezwykle celne. Mogą przyjść przez sny, powtarzające się liczby, myśli, które pojawiają się nagle, choć nie mają logicznego źródła. To ja. To my. To niebo próbujące kierować twoje kroki z największą dokładnością. W twojej historii zacznie pojawiać się ktoś nowy, ktoś jasny, spokojny, niewymuszony. Ta osoba nie będzie ci nic narzucać, niczego sugerować, nie będzie próbować manipulować twoimi uczuciami. I właśnie dlatego jej obecność będzie jak oddech ulgi po długim napięciu. Nie bój się tego spotkania. Jednocześnie coś, co ciągnęło cię w niewłaściwą stronę, zacznie tracić moc. Zauważysz, że nie pociąga cię już to, co wyglądało atrakcyjnie, ale miało toksyczny fundament. Ta zmiana jest częścią twojego duchowego przebudzenia. I choć może się wydawać dziwna, jest dla ciebie błogosławieństwem. Kolejne dni przyniosą ci jasność, dzięki której zaczniesz rozumieć sens wcześniejszych ostrzeżeń.
Zobaczysz, że pewne rzeczy nie wydarzyły się przeciwko tobie, ale dla twojego dobra. To, co kiedyś bolało, teraz stanie się odpowiedzią na pytanie, które długo nosiłeś w sercu. Twoje kroki staną się pewniejsze. Przestaniesz oglądać się za siebie, bo przeszłość w końcu przestanie ciągnąć cię w dół. Zrozumiesz, że każdy etap, nawet ten trudny, prowadził cię dokładnie tutaj, do miejsca, w którym wreszcie zaczynasz widzieć wyraźnie. A kiedy dojdziesz do tego momentu, otworzy się przed tobą przestrzeń, której wcześniej nie mogłeś zauważyć. Przestrzeń wolności, ochrony i prawdy. I choć jeszcze jej nie widzisz, już ją tworzysz z każdym krokiem, który stawiasz w stronę światła. Jeśli te słowa rezonują z twoim sercem, odwzajemnij tę opiekę i sprawdź teraz, czy już jesteś zapisany na tym kanale, aby nie ominęła cię żadna następna wiadomość od twoich aniołów. To ważne, bo to, co zaraz usłyszysz, otworzy przed tobą kolejny fragment prawdy, który miał być ci ujawniony dopiero w odpowiednim momencie. A ten moment właśnie nadszedł. Od pewnego czasu czujesz, że coś w twoim życiu przesuwa się, jakby niewidzialne siły zmieniały bieg wydarzeń. To nie przypadek. To my delikatnie zmieniamy kierunek twoich kroków, abyś uniknął wejścia w sytuację, która miała wciągnąć cię głębiej, niż potrafiłbyś z niej wyjść sam. Teraz zaczynasz to czuć coraz wyraźniej. W twoim otoczeniu pojawia się subtelny ruch. Niektórzy ludzie stają się nadmiernie mili, inni podejrzanie cisi, jeszcze inni zmieniają swoje zachowanie bez powodu. To sygnały, których nie możesz ignorować. Gdy światło z góry zaczyna przyświecać twojej drodze, cienie tych, którzy coś ukrywają, stają się bardziej wyraźne. Może zauważyłeś, że ostatnio twoje przeczucia stały się silniejsze niż zwykle. To nie jest intuicja, lecz duchowe prowadzenie. To wewnętrzne ostrzeżenie, które aktywuje się, gdy ktoś próbuje wejść w twoją energię z zamysłem, którego nie widzisz na pierwszy rzut oka. Ufaj temu wrażeniu, ono nigdy cię nie oszuka. W miarę jak twoje światło rośnie, niektórzy będą próbowali nawiązać z tobą kontakt częściej niż zwykle. Nie dlatego, że cię potrzebują, lecz dlatego, że boją się, że przestaniesz ich potrzebować. I właśnie to najbardziej ich niepokoi. Rozpoznasz ich po tym, że będą pojawiać się tylko wtedy, gdy coś chcą. Zaczynasz wchodzić w etap, w którym fałszywe intencje nie będą mogły ukrywać się za ładnymi słowami. To, co kiedyś cię przekonywało, teraz będzie brzmieć pusto. To, co kiedyś wydawało się ważne, nagle straci swoją moc. To jest dowód, że przechodzisz przez duchową filtrację, która oddziela to, co prawdziwe, od tego, co zostało podsyłane jako iluzja. Wkrótce zauważysz, że pewne sytuacje zaczną się nagle urywać. Plany, które miały się wydarzyć, przestaną się składać. Ludzie, którzy mieli na ciebie wpływać, zaczną się wycofywać. To nie chaos, to ochrona. Czasem to, co zostaje zablokowane, było dla ciebie największym zagrożeniem. A jednocześnie pojawi się w twojej historii coś, co nazwiesz przypadkiem, choć nim nie będzie.
Delikatne zbiegi okoliczności, które ułożą się jak puzzle, prowadząc cię do miejsc, ludzi i decyzji, które rezonują z twoją prawdą. To będzie jak otwieranie oczu po długim śnie. Twoje serce zacznie czuć coś zupełnie nowego, lekkość. To będzie sygnał, że odchodzisz od wpływów, które próbowały cię zatrzymać w miejscu. Poczujesz, że coś w tobie wraca na swoje naturalne miejsce, jakbyś odzyskiwał fragment siebie, który był długo zagłuszany. Zauważysz też, że twoje pragnienia zaczną się zmieniać. To, co kiedyś wydawało się atrakcyjne, teraz będzie wyglądać pusto. A to, czego wcześniej nie brałeś pod uwagę, zacznie w tobie budzić prawdziwe zainteresowanie. To przebudzenie kierunku, znak, że zaczynasz wracać do swojej właściwej ścieżki. W twoje życie zacznie wchodzić cisza. Ale to nie będzie samotność. To będzie spokój, w którym usłyszysz najwięcej. W ciszy nasze wiadomości stają się bardziej wyraźne. W ciszy twoja dusza mówi najgłośniej. Nie uciekaj od niej, w niej kryje się odpowiedź, której długo nie mogłeś znaleźć. W tym czasie możesz zauważyć, że pewne osoby próbują wzbudzić w tobie poczucie winy lub obowiązku. To test. Ktoś, kto naprawdę cię wspiera, nie używa presji. Ktoś, kto robi to, bo coś ukrywa, boi się twojej niezależności. Obserwuj reakcje, one powiedzą ci więcej niż słowa. Wkrótce będziesz świadkiem odkrycia, które zmieni twoje spojrzenie na jedną konkretną osobę. Coś wyjdzie na jaw, może gest, może informacja, może czyjeś zachowanie w najmniej spodziewanym momencie. To będzie znak, którego potrzebowałeś, aby podjąć właściwą decyzję. Twoja energia zacznie przyciągać to, co czyste. Osoby o dobrych intencjach będą czuły się przy tobie swobodnie. Osoby o ukrytych motywach nieswojo. To naturalne. Światło zawsze ujawnia prawdę. A ty właśnie zaczynasz świecić jaśniej niż kiedykolwiek wcześniej. A gdy ten proces będzie się pogłębiał, otworzą się przed tobą możliwości, których nie widziałeś, bo byłeś skupiony na czymś, co nie było dla ciebie. Teraz wszystko zacznie wracać na swoje miejsce i to dopiero początek ruchu, który wzniesie cię wyżej, niż zakładałeś. Jeśli czujesz, że te słowa dotykają czegoś głęboko w tobie, odwzajemnij tę opiekę i upewnij się teraz, że jesteś zapisany na tym kanale, aby żadna kolejna wiadomość od twoich aniołów nie umknęła ci w momencie, gdy najbardziej jej potrzebujesz. To, co otrzymasz dalej, jest fragmentem wiedzy, której nie każdy ma dostęp, ale ty jesteś prowadzony, więc możesz to usłyszeć. Od jakiegoś czasu energia wokół ciebie zaczyna się porządkować, choć z pozoru wygląda to jak chaos. W rzeczywistości jest to proces odsłaniania prawdy.
To, co było ukrywane, zacznie wychodzić na powierzchnię jak oddech po długim zanurzeniu. I właśnie wtedy zrozumiesz, dlaczego czułeś ten wewnętrzny niepokój. Twoja wrażliwość duchowa wzrasta, a wraz z nią zdolność dostrzegania tego, co inni próbują przemilczeć. Prawda zacznie pojawiać się w najmniejszych szczegółach, w sposobie, w jaki ktoś mówi, w tym, co pomija, w tym, co nagle zmienia w swoim zachowaniu. Te szczegóły będą jak igły światła przebijające ciemną zasłonę. Zauważysz również, że coś w twoim sercu zaczyna nabierać odwagi. Już nie boisz się zobaczyć, co naprawdę stoi przed tobą. Ta odwaga nie jest twoja, ona została ci daną, bo jesteś przygotowywany do decyzji, która zmieni bieg twojej ścieżki. Decyzji, której nie można dłużej odkładać. W nadchodzącym czasie ktoś spróbuje jeszcze raz wejść w twoją przestrzeń, przekonać cię, że możesz im zaufać, że wszystko jest w porządku. Ale ich słowa będą brzmiały inaczej niż kiedyś, puste, pozbawione mocy. To sygnał, że nie działają już na ciebie tak jak wcześniej. To znak twojego duchowego wybudzenia. Twoja intuicja stanie się niezwykle precyzyjna. Zanim ktoś coś powie, poczujesz energię za jego zamiarem. Zanim pojawi się problem, będziesz wiedział, która droga jest właściwa. To prowadzenie będzie tak silne, że zamiast wątpić, zaczniesz ufać temu pierwszemu odczuciu, które pojawia się w twoim wnętrzu. Pewnego dnia obudzisz się i poczujesz, że coś w twoim życiu kliknęło. Jakby fragment układanki, którego długo brakowało, nagle znalazł swoje miejsce. To uczucie będzie subtelne, ale wyraźne, i od tego momentu wszystko zacznie płynąć w harmonii, której tak długo ci brakowało. W twoje otoczenie mogą wejść nowe osoby, a niektóre odejść bez słowa. Nie trzymaj kurczowo tego, co odchodzi. Odejścia są częścią oczyszczania. Otwierają miejsce dla tego, co ma cię wspierać, a nie obciążać. Pozwól temu procesowi działać bez oporu, on działa dla ciebie, nie przeciwko tobie. Pojawi się również coś, co nazwiesz szóstym zmysłem. To nie będzie przypadek, gdy dwa razy pomyślisz o kimś i ta osoba nagle się odezwie. To nie będzie przypadek, gdy poczujesz, by nie wchodzić w jakąś sytuację i później dowiesz się, że miała ci przynieść kłopot. To my prowadzimy twoje kroki. Twoje emocje staną się bardziej klarowne. Zamiast chaosu pojawi się przejrzystość. Zamiast wahania – pewność. Ta zmiana będzie jak powiew świeżego powietrza, który wchodzi do pomieszczenia, w którym długo panował ciężar. Oddychaj tym powiewem, to początek twojego duchowego wzniesienia. Wkrótce zauważysz, że nie wszystko, co zostało ci przedstawione, było zgodne z prawdą. Pewne historie były budowane po to, by cię zatrzymać. Ale teraz każdy fałsz zacznie się kruszyć jak sucha glina.
A ty przestaniesz patrzeć na ludzi tak, jak chcieli, byś na nich patrzył. Twoja energia zacznie rezonować tylko z tym, co prawdziwe. To sprawi, że osoby żyjące w fałszu będą czuły przy tobie napięcie. To naturalne. Światło obnaża to, co próbowało pozostać w cieniu. I właśnie dlatego teraz, bardziej niż kiedykolwiek, jesteś nie do zatrzymania. Nadchodzi też moment, w którym zrozumiesz, że to, co miało cię zranić, stało się twoją największą ochroną. Często błogosławieństwa przychodzą w przebraniu utraty. Ale ty zaczynasz widzieć dalej. Ty zaczynasz rozumieć więcej. Zaczniesz również czuć, że coś wielkiego dojrzewa w twojej drodze. Jakby wszystko, co się wydarzyło, prowadziło do jednego punktu, do wyłomu, który pozwoli ci wejść w zupełnie nowy rozdział. I chociaż jeszcze nie widzisz tego w pełni, energia tej zmiany już cię otacza. A kiedy ten rozdział zacznie się otwierać, odkryjesz sobie siłę, której wcześniej nie potrafiłeś nazwać. Siłę, która była w tobie od zawsze, ale dopiero teraz, gdy iluzje opadły, możesz ją w pełni poczuć. Jeśli te słowa poruszają w tobie coś, czego sam nie potrafisz nazwać, odwzajemnij tę opiekę i sprawdź teraz, czy jesteś już zapisany na tym kanale, aby żadna kolejna wiadomość od twoich aniołów nie przeszła obok ciebie w chwili, gdy najbardziej jej potrzebujesz. To ważne, bo właśnie zaczynasz wchodzić w etap, w którym każde duchowe prowadzenie będzie miało ogromne znaczenie. Od pewnego czasu twoje serce wysyła sygnały, których wcześniej nie zauważałeś, delikatne przeczucia, ciche wątpliwości, momenty, w których czujesz, że coś nie pasuje, choć nie masz dowodów. Te sygnały nie pojawiają się przypadkiem. To twoja duchowa świadomość przebija się przez hałas codzienności, by wskazać ci drogę. Możesz zauważyć, że niektóre osoby próbują teraz odzyskać twoją uwagę, jakby nagle zrozumiały, że tracą nad tobą wpływ. Ich słowa brzmią inaczej, bardziej desperacko, bardziej nerwowo. Im bardziej ich energia drży, tym pewniejsze jest, że twoje światło zaczyna ich oślepiać. Wkrótce zaczniesz dostrzegać pewne powtarzające się schematy. Zrozumiesz, że coś, co uważałeś za przypadek, wcale nim nie było. Życie przez dłuższy czas próbowało ci pokazać prawdę, ale dopiero teraz jesteś gotowy, by ją przyjąć bez strachu. To moment twojego wewnętrznego przebudzenia. Twoja droga zaczyna się oczyszczać, a to oznacza, że pewne energie będą od ciebie odchodzić. To mogą być osoby, które nie chcą, byś się rozwijał, lub sytuacje, które trzymały cię na tym samym poziomie. Ich odejście może być ciche, nagłe lub niezrozumiałe, ale zawsze ma głęboki sens. Zobaczysz też, że twoje reakcje na niektóre sprawy diametralnie się zmienią. To, co kiedyś cię raniło, teraz nie będzie miało nad tobą władzy. To, co kiedyś cię przekonywało, teraz straci moc. W tej zmianie objawia się twoje duchowe ugruntowanie, coraz trudniej cię oszukać, zmanipulować, odciągnąć od twojej prawdziwej ścieżki. W twojej aurze rośnie światło prawdy.
Gdy ono się wzmacnia, fałszywe intencje nie potrafią się przy nim ukryć. Będziesz widział wyraźnie, nawet bez słów. Gesty, spojrzenia, ton głosu, wszystko zacznie mówić do ciebie językiem, którego wcześniej nie rozumiałeś. Teraz staje się on dla ciebie naturalny. W miarę jak twoja świadomość wzrasta, poczujesz, że coś w twojej energii zaczyna się stabilizować. Już nie będziesz tak łatwo reagował na emocje innych ludzi. Zamiast tego pojawi się w tobie wewnętrzny spokój, który będzie chronił cię przed wpływami, jakie kiedyś potrafiły cię wytrącić z równowagi. Nadchodzi też czas, w którym spojrzysz na pewne wydarzenia z przeszłości i nagle zrozumiesz ich sens. To, co bolało, okaże się ochroną. To, co wydawało się stratą, było przygotowaniem. Prawda zamanifestuje się w twojej pamięci jak światło, które nagle rozjaśnia ciemny pokój. Poczujesz, że zmierzasz w stronę czegoś większego, choć jeszcze nie potrafisz tego nazwać. Ten ciąg do przodu jest prowadzeniem. Jest jak niewidzialna siła, która delikatnie popycha cię w kierunku, którego twoja dusza pragnie, ale którego twój umysł jeszcze nie rozumie. Zauważysz również, że twoje marzenia zaczną się porządkować. Niektóre stracą dla ciebie znaczenie, inne staną się wyraźniejsze niż kiedykolwiek. To znak, że twoja dusza zaczyna kierować twoim życiem bardziej świadomie i konsekwentnie. A gdy dusza prowadzi, droga zawsze staje się jasna. W twoich relacjach pojawi się nowa klarowność. Zaczniesz odczuwać, kto naprawdę ma dobre serce, a kto jedynie próbuje dobrze wyglądać. Ta zdolność rozpoznania intencji będzie twoją największą ochroną i jednocześnie twoim przewodnikiem. Nie ignoruj jej, ona jest odpowiedzią na twoje modlitwy. Z każdą kolejną historią, jaka wydarzy się w najbliższych dniach, będziesz coraz bardziej pewny, że prowadzimy cię krok po kroku. A każde z tych prowadzeń ma jeden cel – wyprowadzić cię z iluzji i wprowadzić w świat, w którym twoja prawda ma głos, a twoje światło ma przestrzeń. Twoje serce zacznie otwierać się na nowe możliwości. Zauważysz, że pewne drzwi otwierają się lekko, jakby czekały właśnie na ten moment. Inne zatrzasną się bez ostrzeżenia, ale to również znak, że nie były dla ciebie przeznaczone. A kiedy to wszystko zacznie się układać, poczujesz sobie nową siłę, cichą, głęboką, pewną. Siłę, która nie potrzebuje potwierdzenia z zewnątrz, bo wypływa prosto z twojej duszy. Dziękuję ci z całego serca za to, że pozostałaś ze mną do końca tej wiadomości. Twoja obecność tutaj nie jest przypadkiem. Zostałaś prowadzona, aby usłyszeć dokładnie to, czego twoja dusza potrzebowała. Jeśli to, co przeczytałaś, poruszyło cię choć odrobinę, proszę, zostaw swój like. Dzięki temu YouTube zrozumie, że te treści są ważne i pomoże dotrzeć z anielskimi przekazami do większej liczby osób, które ich potrzebują.
Napisz proszę w komentarzu Amen, aby potwierdzić, że odebrałaś tę wiadomość. To słowo nie tylko zamyka tę część przekazu, ale także otwiera przestrzeń na nowe błogosławieństwa, które już zmierzają w twoją stronę. Zachęcam cię również, abyś dołączyła do naszego kanału, klikając subskrybuj i aktywując dzwoneczek powiadomień. W ten sposób nie przegapisz żadnej kolejnej wiadomości od swoich aniołów, a uwierz, one już przygotowują następne wskazówki, które mają cię wzmocnić, poprowadzić i dodać otuchy. Na ekranie końcowym czekają na ciebie kolejne specjalne przekazy. Twoi aniołowie wybrali je, aby dotknęły twojego serca i otworzyły ci oczy na prawdę o pewnej osobie, która ostatnio często pojawia się w twoich myślach. Nie ignoruj tego, to może być dokładnie to, czego teraz potrzebujesz.